Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Opole. W tajemniczych okolicznościach znika znana w polityce kobieta Weronika Blaut. Od kilku dni nie wróciła do domu, udając się na wieczorną kolację z nowo poznanym kolegą z pracy. Opolska policja wszczyna dochodzenie i bardzo szybko zatrzymują mężczyznę, z którym kobieta widziana była po raz ostatni. Podczas przesłuchania mężczyzna opowiada, że kolacja zakończyła się przed godziną dwudziestą drugą, a kobieta, mimo próśb mężczyzny, wolała wrócić sama do domu, zamawiając taksówkę. Jednakże kobieta nigdy nie dotarła do swojego domu. Policja, mimo prób zidentyfikowania taksówki, którą jechała kobieta, nie natrafiła na żaden obiecujący trop. Mężczyzna został wypuszczony, a sprawa stanęła w miejscu. Miesiąc później jednak policja natrafia na pierwszy istotny trop. Jest nim obraz, który w niepokojący sposób przedstawia wizerunek kobiety łudząco przypominającego zaginioną. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że obraz stał obok ratusza, na drewnianej sztaludze, pozostawiony sam sobie. Zajście zgłosili zaniepokojeni mieszkańcy, którzy uznali ową sztukę za niepokojącą. Policja zabezpieczyła obraz, na którym znaleziono jedynie podpis Opolski Malarz. W trakcie przeprowadzonej analizy obrazu zauważono coś w postaci mapy wskazującej miejsce nazywanym dzisiaj Górką Śmierci na Z W M-ie. Policja udała się w tamto miejsce i dokonała dokładnego przeszukania okolic górki. Po kilku godzinach poszukiwań opolska policja odnalazła zakopane ciało. Była to Weronika Blaut. Mijały lata, ale sprawa opolskiego malarza wciąż pozostaje nierozwiązana. Dzisiaj jednak po wielu latach opolska policja znajduje na rynku obraz przedstawiający mężczyznę. Styl malunku niepokojąco przypomina dzieło opolskiego malarza. Policja potwierdza, że mężczyzna na obrazie zaginął kilka dni temu. W mieście znajdują się obrazy i dziwne nagrania jakoby tego seryjnego mordercy. Kim jest opolski malarz? Czy jesteś w stanie rozwiązać jego zagadkę? Weź udział w grze terenowej. Sprawa opolskiego malarza i wskaż winnego, nim ten zdąży zbiec.